Cześć, siemanko, z tej strony Ninja Gracz. Dzisiaj będziemy grali w Bro Brawl Stars z kolegami i widzami. Daniel, przedstaw się.
Danio dwa, no i Domin cztery.
Dobra. Będziemy grali na bonty.
Ja od razu mówię, że nie umiem grać Barleyem, to się nie śmiejcie.
Więc... Yy, dobra. Daniel nie umie grać Barleyem.
Nie umiem.
No, ja mówię, nie umiem. Yy, ja gram Rico. Ja jestem już gotowy.
Tak.
A jak ty nie umiesz grać Barleyem, jak ty mnie cały czas prałeś, jak graliśmy na botach?
Cicho bądź.
Wiesz, że tu Barley jest dobry.
O nie, pomocy!
Tara. Tylko nie ona! Spadaj! Spadła ode mnie.
Trzeba ją sprać.
Ja już zjechałem ją.
O nie, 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 nie.
Spadaj, Colt! Colt, spadaj.
Dobra, ja zginąłem.
O nie. Co ja zrobiłem? Oszczędzanie baterii wyłączyłem. Weź, Dominik, go zjedź. Pomściłem cię, Dominik.
Jezu, no nie.
Spadać!
Serio.
No ja mam, ja mam sześć gwiazdeczek i inaczej killi. Abym zdechł.
No jeszcze mi takiego fraga zabrał, no nie.
Sorry. Weź lepiej uciekaj, Dominik. Ale ich jadę.
No już mi kile zabierasz.
<laughs> Ale ich jadę.
No jedziesz, bo kile zabierasz.
Oni przecież chcą się teraz na mnie zemścić, ale i tak ich dojadę.
O Jezu, nie.
O, ale mnie dojechał. Nie zauważyłem ognia! Dobra, chodź, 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 chodź. Jesteś moja! O nie, no.
No.
Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Dobra.
O Jezu, pomocy, Colt na blisko. Zabiję go. Załatwiłem, ale nie tu.
Przegrałem. Przepraszam. Dobra. Dawaj, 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 muszę wygrać.
O nie. Nie gincie, bo przegramy.
Ale ja go zjedzę. Nie! Zginę! Spadać! O kurde, zginąłem.
Zabiję. No nie! Widzieliście tego ku...
No.
To było chamskie.
Niestety zginąłem. Przez głupiego Wizard Barley.
Dobra, ja Barleyem nie umiem grać. Biorę sobie kogoś.
Mm, watching for hours to exit.
A nie wiem, nie mam brata.
E, może Daniel, ja pójdę pod ładowarkę, bo mi zaraz telefon się rozładuje.
Dobra.
Jeszcze z dwie walki zagramy. No, póki co to mam padnięty telefon.
A ty teraz to, czy ja y, kolejne grania na plewie jakieś?
Czekaj. Gdzie on to? Yy, nie wiem.
A ja pytam się do mnie.
Dobra. E, biorę kogoś innego. Już wiem.
No nie wiem, po prostu się pytam.
Jestem gotowy.
A.
Ktoś widział w ogóle, co ja wziąłem?
Nie. A, dobra. Co? Co?
Dobra. Jedziemy.
Znaczy na, dalej nagrywam. O Jezu!
To ostatnia walka i kończę nagrywanie.
No ja to nie wiem. No jej też.
No bo macie pecha. Mi się szybko wszystko ładuje.
Jezu.
O nie! Zauważyłem ten cios. Ona mnie zaraz zdejmie.
Tam jest ta, co kampi w krzaku.
To jest ta. No. Piper.
O Jezu, ale ma.
Zaraz ją... Już ją jedzę! Trafi mnie! Trafi mnie! Ale uciekłem! Naładuję zaraz ulta. Zaraz ulta naładuję. Spadaj!
Kocy!
U mnie też.
No ja bardziej.
Ja!
Ja zginąłem.
Ja też. Mm, niestety, ale dobra, szans nie mam.
Aha, Boże, pomyliłem się.
Ona mnie zjedzie, ona mnie zjedzie. Mam dwieście... No, dobra, leczę się, leczę. No i jedziemy! Jest... Nie! Czemu on tam siedzi? Wystarczy zabić tego bar... Eee, dobra.
Zabiłem, ale... Piper! Zabiłem Piper!
Spadaj szybko! Uciekaj!
Zabiłem! A nie, ty zabiłeś. Zabrałeś mi skarb.
Wygraliśmy cudem! To by było tyle na ten odcinek. Jeśli wam się spodobało, zostawcie subika i łapkę w górę.
A jeszcze jedna rundka.
Cześć!